Magda Gessler zaskoczyła zdjęciem opublikowanym na portalach społecznościowych. Według wielu internautów tym razem gwiazda wyszła na fotografii niekorzystnie. W obronie restauratorki szybko stanęli jednak licznie wierni fani. Magda Gessler należy zdecydowanie do grona najbardziej lubianych przez widzów gwiazd stacji TVN. Prowadząca kuchenne rewolucje szybko podbiła serca widzów swoją charyzmą, bezkompromisowością oraz ogromnym oddaniem wobec tego, co kocha. Jej najnowsze zdjęcie. Magda Gessler stała się królową mediów społecznościowych. Trudno więc dziwić się faktowi, iż profila Gessler na portalach społecznościowych obserwują niebotyczne liczby fanów. Jej konto na Facebooku polubiło już 1,3 miliona osób.
Co umożliwia jej łatwy i szybki kontakt z internautami oraz w bezpośredni sposób pokazuje, jak bardzo jej popularna. Restauratorka niezwykle aktywnie udziela się w mediach społecznościowych, dzieląc z internautami licznymi wpisami oraz fotografiami. Nowe zdjęcie gwiazdy, które wykonała w czasie podróży z egzotycznych wakacji, wywołało jednak naprawdę duże poruszenie wśród fanów. Niestety, na Magdę Gessler niespodziewanie spadła spora krytyka. W samolocie. Lecimy z Wysp Karaibskich do Toronto. Słońce zachodzące maluje piękne obrazy na naszych twarzach. Życzę wam cudownej, czułej nocy, napisała gwiazda TVN na Facebooku, pokazując zaskakującą według wielu fotografię. Nowy post Gessler na Facebooku podzielił licznych fanów.
Na zdjęciu widzimy restauratorkę w samolocie, gdzie towarzyszy jej życiowy partner Waldemar Kozerawski. Gwiazda pozuje bez makijażu, a na jej twarz padają promienie zachodzącego słońca. Chociaż według wiernych fanów Magda Gessler wygląda naprawdę artystycznie i zachwycająco. Niczym z obrazu Van Gogha. W jej strony popłynęło także sporo gorzkich słów. Lepiej, jak miałaś swoje, swoje włosy, stwierdziła jedna z internautek, sugerując, że restauratorka doczepia sobie pasma lub nienaturalnie je układa. Niepodobna do siebie i bez loków, dodała kolejna. Fatalnie wygląda Magda, musicie przyznać.
Lepiej nie robić sobie fotek, stwierdziła inna użytkowniczka Facebooka. Na szczęście w obronie Gessler szybko stanęło wielu wiernych sympatyków. Radzili restauratorce, aby nie przejmowała się krytyką, gdyż szczerość oraz otwartość widoczne we wpisach są jej największymi uwielbianymi przez nich zaletami.